Cześć kochani, dzisiaj trochę później, bo jest godzina za 15 ósmą, ale chciałem się wyspać i dzisiejszy plan to jest wyjście na Kościelec. Mamy dobrą zimę, rano było minus 15, więc będzie na pewno zajebista pogoda. I popatrzcie sobie sami, tutaj fajnie widać w tle. Jest jak w drodze na Kuźnicę, do Kuźnic. No i widzimy się wyżej. Hej.
Podczas górki będzie się tylko raz i raz i raz i naprawdę ostrożność zadany.
O, kupiłem bilecik i cisnę żółtym szlakiem do góry przez Dolinę Jaworzynki do Murowańca. I jest mroźno jak fiks. Kurde, jak tu pyta jak się gościa tam na parkingu. Godo mu, że kurde, że ale zimno. On mi godo, że no, że rano było minus 15. Ja mu gadam, no to się co trzeba zagrzać od środka, nie? Gołam, jak to tak się nie wytrzymie na tym parkingu. Ja że a jakoś ich do radę. <laughs> Uśmiechnął się. Także, a już tam kumple na parkingu to już fajnie. Śnieg trzeszczy pod nogami. Piękna pogoda. Naprawdę. I jak na to, że wesołek trochę dość późno, to nie ma tak ludzi. Muszę przyznać, że z pustki. Jak na taką pogodę i w ogóle. Cały czas żółty szlak. Jak na razie. Ćpiemy do góry. O, powietrze przy takim mrozie jest dość ostre. Jak się zmęczy człowiek, to się dość nisko oddycha, ale o, no ale nie ma źle. No, doszliśmy sobie do skrzyżowania i tutaj kończy nam się żółty szlak. Łączą się z niebieskim i już z niebieskim lecimy do samego Murowańca. Zostało to co najlepsze, bo praktycznie prosta droga, więc tu dam trochę obroty do góry i nadrobię trochę trasy, czasu. Cześć!
Patrzcie sobie, jak to wszystko pięknie widać. Całe góry. Słońce świeci. Naprawdę, jak rano było zimno i tak mroźno, tak tutaj się zrobiło naprawdę mega przyjemnie. Normalnie jak taki jest przeskok ciepła, że fix. No. Godzinka 5 minut. Melduję się na hali gąsienicowej. I co? O, nie będę się zatrzymywał, jedyne co to się napiję, ale to nawet w biegu. I lecę dalej. Lecę prosto na Czarny Staw i tam po prostu może coś zjem. Nabieram sił. I co? Nie będę ciupać na Kościelec. No i teraz niebieskim szlakiem kierujemy się cały czas w stronę Czarnego Stawu Gąsienicowego. To nam pokazuje za 30 minutek, więc bliziutko jest. 20-25 to jest maks. Takim dobrym chodem i później już będziemy sobie odbijać. Ale pogoda jest sztosiwą. Aha. No i dobra. Wtorek na Czarny Staw Gąsienicowy. 22 minutki, więc bardzo fajne tempo. Ach, tutaj sobie od razu ubieram raki. O, tu jest trochę ludzi, ale to sobie zejdę tu trochę dalej. Już od razu sobie ubieram raki, wyciągam czekan, bo tutaj naprawdę nie ma się co. Tak by to musiał za 5 minut zrobić, więc tutaj sobie to już zrobił. No i patrzcie, tam idą sobie ludzie i tutaj już mamy naszego Kościelca. No i dobra, raki ubrane, czekan w ręce. No i ciupię. Zobaczcie, tu jest podejście. I tam wyjdziemy na karb, a potem jest prosto na Kościelec. No tu już mamy trochę stromi, ale zaraz będziemy na karbie, więc spoko. Do Kościelca zostanie ostatnio prosto, jak można tak powiedzieć. Elegancko. Tu już co? Idzie, trochę ludzi idzie. Trzeba przyznać. No, dość w sumie popularny szlak, muszę przyznać też. <clears throat> Ale spoko, na Zawrat i tak idzie więcej ludzi, bo to jednak jest, jeszcze bardziej popularny, więc.
Uff. No i dobra. Tam widzę, że są jest 2, 4, 6. No jest trochę ludzi. Idzie tam trochę ludzi. Trzeba przyznać. Nie ma daleko już. No już jest któro 10. 2 godziny idę. No to nie wiem, co to się tu uda. Wyjść za pół godziny może się uda. No to kurwa 2,5 godziny na Kościelec zimową porą. To mi się wydaje, że to jest zajebisty czas. No. I to <clears throat> idę szybko, bo idę szybko. Ale nie lecę jakoś jak wściekły. Tfu. Jebany katar. Z tego nosa mi się zleje. Kurwa drugi tydzień. Tfu. Miejsce takie jedno. No ale tutaj to przy takim tym to tam gdzieś tu. Byś nogi nie miał, to byś wysłał. <laughs> Więc na spokojnie. Idzie. Powiem wam, że zimą nawet łatwiej niż latem na przykład w tym miejscu, nie? Ja to typowo w tym miejscu godą. Tfu. Tak wiadomo, trzeba mieć taki czekan. Teraz jesteś spoko, bo jest śnieg udeptany, więc fajnie się idzie, bo się raki trzymią. I naprawdę się przyjemnie idzie. To może też dlatego dzisiaj taki dobry czas przez to. No. Cześć. To jest kurwa ani dzięki, ani spierdalaj, ani nic. Się kurwa cofniesz. Daj Boże. Cześć. Uff. Wiatr, co?
No wieje trochę. Ja poczekałam. <laughs> No, bo nie byłam na tej półce.
A byłaś na szczycie?
Nie, nie byłam, nie wyszłam. Nie, nie puściło mnie tutaj. Mówię, wolę poczekać.
Aha.
Polecieli, a ja.
Ale na kogoś czekasz, czy?
Poszli na górę?
Aha.
No.
Aha, to nie chcesz wejść.
Nie, nie chcę. Nie, nie, boję się trochę.
Okej. Pewnie. Nie ma co, nie?
No nie. Następnym razem.
Pewnie, nie ucieknie, nie?
Oczywiście.
Powodzenia, cześć.
No.
Dobra, tu jest trochę spinaczki, ale na dwa kroki. Jeśli byś chciała wyjść, to ci pomogę. Tu jest na dwa kroki naprawdę. Na pewno? A, okej.
To ja chyba będę budować w kapturze.
Cześć.
Cześć.
Cześć, cześć. O. Hej, dobra. Zejść, zejście. Nie ma to takiego super jakiegoś zejścia. Muszę przyznać. Ale źle też nie było. Więc spoko. Wychodzisz czy?
Nie, już wyszedłem.
A, zejdę się, okej.
No.
Hej, dobra. Zszedłem do karbu i lecimy sobie już na dół tym samym szlakiem na czarny staw gąsienicowy. No i co? Zaraz tam będziemy, bo to zejście to będzie moment. Wyjście było gorsze, nie? Ale patrzcie. Nie jest to tak wcale źle i tak wcale daleko, więc szybko to zrobimy. O, dotarłem na czarny staw. Rozbieram się z rzeczy i będę sobie ciepał dalej, ale już ściągam raki, chowam czekan i będę sobie szedł dalej. Pogoda to jest coś niesamowitego dziś, więc elegancko. Kochani, ja już sobie schodzę z czarnego stawu w stronę hali gąsienicowej. No i co? Będę wracał tak samo, więc co? Idę wszamać kabanosy i batonika i na tym będę kończył. Mam nadzieję, że coś udało się pokazać i że I że fajnie się oglądało, że będziecie ze mną zostawać i wracać po następne materiały, także trzymajcie się, hej!